Stare przysłowie mówi, gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania i nie inaczej jest w sprawie śniegu. Ale pewne rzeczy nie zmieniają się nigdy. Z białego puchu tradycyjnie cieszą się dzieci, a narzekają kierowcy, którzy muszą znacznie więcej czasu poświęcić na przygotowanie auta do wyjazdu na drogi, które szczęśliwie w przeważającej większości, pomimo opadów śniegu w naszym regionie, są czarne. Pogoda chyba jednak nie zaskoczyła służb, które do walki z zimą są uzbrojone po zęby.
No, trudno zliczyć. Kilkanaście jest pługów z piaskarkami do odśnieżania ulic. Jest kilka ciągniczków do odśnieżania chodników. No, a gdyby były bardzo duże zawieje i, i zaspy śnieżne, to wtedy wysyłamy pług wirnikowy do odśnieżania.
Pomimo tego warto przypomnieć, że odśnieżanie chodnika przy prywatnej posesji, na przykład przy domu jednorodzinnym, należy już bezpośrednio do właściciela nieruchomości, który w przypadku czyjegoś uszczerbku na zdrowiu w wyniku nieodśnieżenia zmuszony będzie wypłacić odszkodowanie z własnej kieszeni.